Śmiesznie się czasem układa na tym świecie. Kompletne przypadki powodują, że matematycznie mało prawdopodobne sytuacje, których nikt nigdy by się nie spodziewał, stają się codziennością, do której wszyscy po prostu się przyzwyczajają. Na przykład, czy wiecie, że polska piosenka ludowa Szła dzieweczka do laseczka stała się kilka dekad temu hitem w Japonii, gdzie śpiewana jest teraz jak własna ze zmodyfikowanym japońskim tekstem? Odwrotna sytuacja miała miejsce z kultowymi czołgami na Pegasusa, czyli ukochanym Battle City, które zna i kocha każdy klasyczny gracz w Polsce. Paradoks tej sytuacji jest taki, że Battle City nigdy nie zostało wydane w Polsce, ani nigdzie w Europie, ani nawet w USA. To gra, która stworzona została wyłącznie na rynek japoński, a jednak pokochały ją setki tysięcy, a może nawet miliony Polaków. I to o jej fenomenie porozmawiamy sobie dzisiaj. W drogę, czołgiści! Wszystko zaczęło się w 1980 roku, gdy japońska firma Namco wyprodukowała grę automatową o nazwie Tank Battalion. Rozgrywka tej pozycji, choć obciążona odrobinę wiekową oprawą graficzną, powinna wydawać wam się znajoma. Kierujemy czołgiem i naszym zadaniem jest chronić ukrytego u dołu ekranu orzełka symbolizującego bazę przed najazdem wrogich czołgów. Cechą charakterystyczną dla niej była możliwość niszczenia ceglanych murów zarówno przez nas, jak i wrogów, co zresztą było ważne, bo to właśnie tylko taka pojedyncza ścianka chroni nasz wrażliwy punkt. To tytuł, do którego raczej nie warto wracać. Sterowanie jest toporne, poruszamy się po wyraźnej siatce, a nie płynnym ruchem, brak tu też różnych typów wrogich pojazdów, terenu czy ulepszeń. Unikatowy jest jej system punktacji. Wartość powiększamy, niszcząc wrogie czołgi, ale liczba przyznanych punktów definiowana jest przez odległość od przeciwnika. Im bliżej akcji, tym większa nagroda. Mija kilka lat. Jest dosłownie 1984. Nintendo zaprasza Namco, by stało się pierwszym licencjonowanym zewnętrznym deweloperem gier dla konsoli Famicom. Skupione do tej pory głównie na salonach gier, studio chętnie poszerza swoją strefę wpływów, tworząc oddział nazwany Namcot. Ta niesamowicie kreatywna nazwa naśladować miała ponoć amerykański park rozrywki przyszłości Epcot, a T doklejone do nazwy firmy symbolizować słowo Tomorrow.
Pierwszych kilka gier nowo powstałego studia było ciepło przyjętymi portami starszych automatówek, ale możliwości urządzenia Nintendo pozwalały na więcej, więc apetyt rósł w trakcie jedzenia. Tak też w 1985 do sprzedaży wyłącznie w Japonii trafiło Battle City. Gra, którą jedni nazwaliby ulepszonym portem Tank Battalion, inni pełnoprawnym następcą. Prawda jest gdzieś pośrodku. Pudełko na przykład wykorzystywało tę samą grafikę promocyjną co stary automat. Rozgrywka, udźwiękowienie i wizualia natomiast przeszły gigantyczną ewolucję do tego stopnia, że ciężko porównywać ze sobą oba tytuły. Instrukcje obsługi nazywają po prostu ulepszoną wersją Tank Battalion z 1980 roku. Do Polski gra przeciekła w dość nietypowy sposób, bo dołączana była do legendarnego pirackiego kartridża 168 w jednym, który był elementem wielu oryginalnych zestawów sprzedawanych wraz z naszym Pegasusem. Ale do tej wersji jeszcze wrócimy. Battle City stało się popularne w Japonii, ale też za jej granicami, nie tylko dlatego, że była to gra o naprawdę świetnym gameplayu, ale też produkcją wyprzedzającą swoją epokę, pionierem pewnych rozwiązań. Na przykład to jedna z pierwszych famikomowych gier umożliwiających jednoczesną rozgrywkę dla dwóch graczy, a nie jak było często jeszcze standardem, zmuszając do grania na zmianę. Zresztą Tank Battalion miał właśnie przemienny tryb. Jeszcze większe wrażenie robił wbudowany tryb konstrukcji, który pozwalał na tworzenie, a potem testowanie swoich własnych poziomów. Choć niestety było trochę za wcześnie w cyklu życia sprzętu, by można je było później trwale zapisywać. No więc Battle City. Ponownie siądziemy za sterami czołgu, tylko my i potencjalnie gracz drugi kontra cały świat chcący dorwać naszego orzełka symbolizującego bazę. I muszę wam niestety zniszczyć marzenia i wspomnienia, bo oczywiście, że patriotycznie i bardzo po polsku to jest orzełek, nie? Choć instrukcja obsługi nigdy nie nazywa tego elementu inaczej niż baza, japońska społeczność zwykła nazywać ten obiekt Feniksem, który jest znanym elementem japońskiej fantastyki i symbolem ognistego wigoru i wiecznego życia. Ale dla nas zawsze to będzie orzełek, to przecież polska gra. O, proszę. Rozgrywka toczy się na 35 planszach. Możemy albo przechodzić je po kolei niczym kampanię, albo z menu głównego wybrać dowolny etap, na którym będziemy chcieli sobie postrzelać. Mapki są zawsze takie same i zaprojektowane w rosnącym poziomie trudności, choć czasem ich kształt jest sam w sobie easter eggiem.
Często przytaczanym przykładem jest etap w kształcie przeciwnika Puka z serii gier Dig Dug. Przez czerwone cegły można przebić się działkiem. Przez metalowe segmenty przebić się nie da. Mamy też drzewa, pod którymi może schować się wróg, ale jest to element jedynie kosmetyczny, sztuczna inteligencja i tak porusza się i strzela z grubsza na ślepo. Lód utrudnia manewrowanie i maskuje też przefruwające nad jego powierzchnią pociski. No i mamy również zbiorniki wodne, przez te nie da się przedostać, ale można przez nie strzelać. Każda plansza to 20 generujących się co kilka sekund czołgów. Wygrywamy, jeśli rozwalimy je wszystkie, przegrywamy, gdy skończą nam się życia lub przeciwnik zastrzeli orzełka. Są 4 typy wrogich pojazdów. Podstawowy czołg umiera na strzała, podobnie jak jego alternatywny, szybszy wariant. Ciężki czołg zadaje większe obrażenia cegłom, a przepotężny super czołg trzeba trafić 4 razy. Dla wyrównania szans czwarty, 11. i 18. przeciwnik w planszy mrugał będzie na czerwono. Zniszczenie takiego specjalnego typka wygeneruje na planszy jedną z 6 losowych znajdziek, które przechylą szalę w naszą stronę. Gwiazdka ulepsza pojazd gracza. Są aż 4 stopnie wehikułów zagłady. Podstawowy, przyspieszający pociski, umożliwiający wystrzelenie 2 pocisków jeden po drugim oraz podwajający siłę strzału i pozwalający niszczyć metalowe mury. Granat zniszczy wszystkich aktywnych najeźdźców na ekranie. Hełm tymczasowo osłoni nas polem siłowym dającym niezniszczalność. Łopata naprawia ściany orzełka i na chwilę osłania go odporną stalą. Symbol czołgu przyznaje dodatkowe życia. Stoper zaś tymczasowo zatrzymuje wrogów, umożliwiając ich łatwą dezintegrację. Dla wprawnego gracza to wszystko, co potrzeba, by osiągnąć sukces. I choć nie jest to kolejny odcinek System Error, to warto też napomknąć, że gra ma mało znanego easter egga. Należy 7 razy wejść i wyjść z trybu konstrukcji, wciskając start, potem przytrzymać dół na kontrolerze pierwszym i wcisnąć 8 razy A na padzie drugim i nareszcie przytrzymać prawą strzałkę na pierwszym padzie i wcisnąć B na drugim 12 razy. Odtworzy się urocza animacja, w której programista kryjący się pod pseudonimem OpenReach wyznaje miłość Noriko.
Battle City okazało się na tyle popularne, że wciąż zakochane w automatach Namco postanowiło wydać je również w formie automatowej. Versus Battle City to tak naprawdę zmodyfikowana wersja oryginału odpalająca się na niemal bliźniaczym do NES-a systemie, ale edytowana delikatnie pod maszyny na monety, czyli na przykład usunięto z niej tryb konstruowania czy wybór plansz. Pod każdym innym względem jest to natomiast wierny duplikat wydania konsolowego, od identycznej oprawy graficznej po efekty dźwiękowe. Ciekawszym był późniejszy port na Game Boya, a raczej dwa porty, bo tytuł ten przeniesiono na to urządzenie aż dwa razy. Po raz pierwszy w 1991 roku, gdzie autorem portu było studio Nova. Można ją nazwać ambitną próbą przeniesienia tytułu wymagającego dużego ekranu na mały wyświetlacz, bo niestety nie widzimy tu całego pola rozgrywki, a ograniczona pula barw utrudnia też rozróżnianie typów terenu. Żeby trochę ułatwić orientację, u dołu znajduje się ciężko czytelny na ekranie oryginalnej konsoli radar pokazujący, gdzie w labiryncie znajdują się wrogowie. Świetnie odwzorowano za to oryginalne audio, które jest bardzo zbliżone do pierwowzoru. Bardziej ambitny wariant pojawił się dopiero w 1996. Gameboyowa składanka Namco Gallery Volume 1 zawierała trzy gry, z czego jedną był pełen remake bohatera dzisiejszego odcinka. Na uwagę zasługuje tu wspaniała muzyczka tytułowa z menu, mieszająca ze sobą wszystkie trzy tematy przewodnie dołączonych gier: Battle City, Mappy oraz Galaga. Ten wariant Battle City zawierał dwa osobne tryby rozgrywki. Oryginalny, czyli taki jak poprzednio, z radarem i przewijającym się ekranem przytwierdzonym do gracza, oraz drugim nazwanym Fix Mode, gdzie obiekty były mniejsze, ale dzięki temu w pełni mieściły się na ekranie. Oprawa graficzna była też dużo bardziej zbliżona do tej NES-owej, a ponieważ był to tytuł sporo późniejszy, gra przystosowana była również do poszerzonych palet barw Super Game Boya i później Game Boya Color. Dzięki czemu na tych platformach mogła ona cieszyć większą czytelnością. No i na Super Game Boyu miała też unikatową dla siebie ramkę. Jest to też jedyna wersja, w której można kontynuować grę zapisując hasło wyświetlane po ukończeniu każdego poziomu. Jest to zdecydowanie preferowana z dwóch przenośnych wersji gry.
Jak było to wówczas w Japonii modne, tytuł wylądował też w latach 80. na niszowych japońskich komputerach tamtych czasów, ale nie wyróżniały się one szczególnie na tle dużo lepszego wydania NES-owego. Nie były to sprzęty gamingowe, więc oprawa graficzna i płynność rozgrywki pozostawiały sporo do życzenia, ale gameplay był oczywiście odpowiednio rozpoznawalny. Być może dziwicie się, że przez cały ten materiał nazywam tę kultową produkcję Battle City, podczas gdy ona nazywała się przecież Tank 1990 i pod taką nazwą przecież figurowała na wielu kartridżach. A to dlatego, że była to przez lata jedna z najczęściej modyfikowanych produkcji. Tank 1990 to nazwa jednego z najpopularniejszych haków tej gry, który, jeśli wierzyć internetowi, stworzony został w 1990 roku przez chińskich piratów z Yanshan Software. Przygotowali oni nie jedną, aż 15 modyfikacji do gry, nazwanych kolejno od Tank A 1990 aż do Tank N 1990. I w zależności od odpalonego wydania różniły się one planszami, typami wrogów, czy nawet dodawały do niej nowe znajdźki. Pistolet na przykład automatycznie wzmacniał czołg gracza do najwyższego poziomu, a łódka pozwalała poruszać się po wodzie. Ale to nie jedyne interesujące modyfikacje. Four Players Hack z 2014 roku pozwala grać jednocześnie nawet czterem graczom przy wykorzystaniu rozdzielacza Fourscore. Star Wars z 2007 zmienia całą grę w platformówkę w świecie Gwiezdnych Wojen. Rodzimym akcentem jest Warsaw City z 2008, znanego w kręgach tłumaczy amatorów Beriona, zmieniającego nie tylko planszę i oprawę graficzną, ale również kontekst całej rozgrywki na bardziej dla nas lokalny. Ale chyba najbardziej ukochanym przez graczy jest chiński Zheng Ge Hack, który zmienia Battle City w pomysłową grę logiczną, a każdy etap ma inny styl rozgrywki. Na jednej planszy znajdziemy kilkanaście orzełków do obrony. Na innej jedynym sposobem na wygraną jest zasłaniać cele własnym ciałem. W jeszcze innym kierujemy nie czołgiem, a pociskiem lecącym wzdłuż labiryntu złożonego z feniksów. Walczymy z ogromnym kontrolerem. Albo z czasem, bo pole gry zmniejsza się, gdy zbliżają się do nas nieubłaganie kolce. Wspaniałe, pomysłowe, piekielnie trudne i wymagające ogromnej wiedzy programistycznej, którą wykazał się autor. Jest tego sporo więcej, a niekompletną listę takich romhacków znajdziecie oczywiście w linku w opisie.
Battle City stało się w Japonii bardzo znaną produkcją, więc nic dziwnego, że seria wozi się gdzieś w tle aż do dziś, choć już nigdy nie cieszyła się aż tak wielką popularnością. Trzecią częścią trylogii Tank Battalion było wydane na przełomie 91 i 92 roku, tym razem wyłącznie na automatach i już również międzynarodowo, Tank Force, które kontynuowało motyw poprzedników, ale tym razem w dużo bardziej widowiskowej, 16-bitowej oprawie graficznej. Z nową porcją znajdziek do zebrania i w zależności od wariantu automatu trybem dwu- bądź nawet czteroosobowym dla niesamowitej imprezowej rozwałki. Łudzę się, że niektórzy z was mogą teraz się zastanawiać, czy da się w to wszystko jakoś legalnie zagrać po latach, bo reszta pewnie już dawno sięgnęła po emulatory. Okazuje się, że jest kilka sposobów. Po pierwsze, Tank Force i Battle City przewinęły się przez lata przez różne kolekcje gier Namco, ale najłatwiejszą metodą dla posiadaczy PlayStation 4 i 5 oraz Switchów 1 i 2 są reedycje Arcade Archives firmy Hamster. Za około 30 zł za sztukę kupić można sobie na tych platformach cyfrowe wersje automatowych wydań wszystkich trzech tytułów, z dodatkowymi cechami takimi jak sieciowe rankingi czy dodatkowe tryby rozgrywki. Ale nic chyba nie zastąpi uczucia wkładania plastikowej kasetki do domowego Pegasusa i nawalania w czołgi na domowym kineskopie. I z takimi cieplutkimi wspomnieniami zostawię was sam na sam, bo jak wszyscy wiemy, Battle City jest super!